Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to są Skoki Narciarskie dwa. Gra znana wam najprawdopodobniej z polskich serwisów takich jak Giercownia, gry kropka p l chyba, czy Wyspa Gier. Ja na tą grę wszedłem sobie przez stronę visit norway kropka com, czyli odwiedź tam Norwegię, odwiedź norwegię kropka com. Macie link w opisie, skorzystajcie z niego, bo wydaje mi się, że ta wersja jakby z oryginalnej strony jest nieco lepsza niż to, co mamy na naszych polskich stronach. Oczywiście możecie też wejść na naszą, tam na właśnie na Wyspę Gier, czy, czy jakiś inny serwis i też tam poskakać. Jeśli, jeśli będziecie chcieli, to w, w komentarzach do tego filmu możecie dać swoje wyniki skoków, ale najlepiej jakby z tego, z tej wersji, bo wtedy będziemy mogli sobie porównać. Ja na instrukcję nie patrzę, bo skoki przecież oglądamy wszyscy, wiemy jak się skacze. To nie wiem, czy to jest Małysz, czy ktoś inny, ale chyba nie Małysz. Dajemy start, zmieniamy flagę na polską. Dajemy, wpisujemy sobie soushibo kropka p l, bo tak dokładnie ten, i dajemy, żebyśmy skakali. Aha, bo tu więcej playerów można, możecie sobie z kolegami pograć w sześć, w sześć osób nawet. Dobra, i daję start. Przypomnę tylko jeszcze, że na ekranie gdzieś tutaj pojawia się adnotacja w pewnym momencie. Ona odsyła do mojej strony z darmowymi grami. Jeśli chcecie inne darmowe gry sobie przejrzeć, to zapraszam. Tam są gry przez przeglądarkę i gry klienckie. Całkiem fajne. Właściwie większość z nich jest całkiem fajna. Zachęcam do tego. Jeśli ten film się was spodoba, wam spodoba, to możecie dać łapkę w górę albo go skomentować, jeśli wam się nie spodoba. Napiszcie, o co, co, co się wam nie podobało. Ja tymczasem wykonam swój pierwszy skok. Soushibo kropka p l wykonuje swój pierwszy skok. Patrzcie, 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 patrzcie. Właściwie jest tylko spację się naciska, z progu się trzeba wybić. Teraz się trzeba bujać i na koniec telemark. Ale noty jakie dobre. Jakie noty świetne. Nie wiem jak... O. A teraz... Tylko nie wiem, czy to się jakoś szybciej nie da wybić z tego. Nie, może spację trzeba trzymać. Patrzcie. O, o, o. Kurde, bardziej chyba w przód muszę być <laughs> przechylony. Ej, mogłem sobie dać więcej tych post... Co, jak? Już koniec! trzysta sześćdziesiąt dwa, ale co? A, punkty zdobyłem, dobra. A, widzicie, jak trzymam spację, teraz puszczam. Wybijam się. Ach, udało mi się osiemdziesiąt siedem metrów. To był skok. piętnaście. Ej, to do ilu tu są noty? Ja nie, do dziesięciu są noty. Może do dwudziestu, tak ja skoki oglądam narciarskie, że w ogóle. Patrzcie, boom. Szybkie wybicie.
O, fuck, fuck, fuck. A, telemark! <laughs> osiemdziesiąt siedem znów. Ciekawe, jak zrobić więcej. Dobra, jeszcze raz musimy. Jeszcze raz. Gra nie jest zbyt skomplikowana. Nie sądzę, żebyśmy przy niej spędzili więcej niż yy, kilka minut. Ale zobaczymy jeszcze coś. O, nie wiem, spację powciskałem. Dobra, jest sto pięć metrów, no. Ale do czerwonej linii się jeszcze nie zbliżyliśmy nawet. Dobra, jeszcze raz. Patrzcie, on jakoś lepiej wyskoczył za pierwszym razem. A, ba, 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 ba. Telemark! <laughs> Haha, udało nam się. A sto pięć metrów to jest maks. Myślałem, że teraz na przykład czterdzieści metrów mieliśmy. Dobra, jeszcze raz. No nie, jak on to robi, że on się tak szybko wybija? Znaczy, że ja się tak szybko wybiłem wcześniej. Kurde, słabo mi idzie coś, powiem wam. Słabo mi idzie. A tu chciałem wam pokazać, jak się skacze. No nie, to chyba nie tak. A, dobra, udało mi się. Udało mi się. A tam był cień mojego... Uuu, i osiemnaście, jakie noty. Mi się wydaje, że ja się chyba za szybko z progu wybijam. Jeszcze raz, powtórzmy to. Powtórzmy to. Bądźmy jak... <gasps> Nie, jak Kamil. A, fuck. Powiem wam, że moje, moje śledzenie skoków narciarskich się skończyło na, yy, na Adamie Małyszu. Więc szału nie ma. Ale teraz też ludzie oglądają. Kiedyś była Małyszomania, teraz jest... Ach, sto dziewięć. To więcej, bo mieliśmy wcześniej sto siedem, nie? Nowy rekord żeśmy zrobili. Jeszcze raz, jeszcze raz. Musi nam się udać. Dobra, jest szybkość. Teraz musi być wybicie. Idealnie. A, kurde, jaki wynik. sto dziewiętnaście. sto dziewiętnaście to jest K, pewnie K sto dwadzieścia. Jeszcze raz. Teraz, teraz najlepiej będzie. Coś czuję, że teraz będzie najlepiej. Prędkość mamy czasu, rozwinęliśmy. Wiatr w klatę. Aj, fuck, i nie, wy... o, nie zrobiliśmy. sto dwadzieścia jeden metrów. Najgorzej. A była szansa. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ostatni, to już jest ostatni, obiecuję wam. Obiecuję wam.
No nic, nie wyszło mi. Tak czy siak, gierka jest całkiem przyjemna. Ja już tu nie będę więcej skakał. Znaczy, albo skaczę jeszcze raz, wyjdę do menu, zobaczę, co tam jeszcze jest. Instrukcja to chyba są trzy obrazki. Fajnie nawet graficznie to wygląda, jak, jak mówię, na tej polskiej stronie. No nie jest! Nie, już mogłem pobić. Na tej polskiej stronie wersja jest taka jakby bardziej ograniczona, ale oni chyba zauważyli, że, mm, że wszyscy w to grają i zrobili trochę ten, yy, trochę lepszą instrukcję. Spacja, prawo, lewo, spacja, telemark, dobra, high score. No najwięcej mają bardzo dużo tutaj. Nie wiem, kto tak skacze. Yy. No i właściwie tyle, tyle. Gra jest bardzo, tak jak mówię, tutaj graficznie na tej stronie jest lepiej rozwiązana. Za to na, na tych polskich stronach zakładam, że możecie się z innymi jakby porównywać wynikami, chociaż one są już tam wykręcone na maksa, tak więc dużego pola do popisu nie ma. Tak czy, tak czy siak, jeśli ktoś jest napalony na skoki, nie wiem, pooglądał sobie olimpiadę i bardzo by chciał sobie poskakać, to tu ma taką szybką, bez tego, bezproblemową gierkę, żadnych rejestracji, nic, wchodzicie, gracie i jesteście zadowoleni. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia, pa!